E, więc za-, zacznijmy, zacznijmy od początku. E, czym jest magia? E, na początek chciałoby się tak przewrotnie zapytać, a czym nie jest? E, ponieważ e, jest tyle definicji magii, e, ile tak naprawdę jest ludzi, którzy o tej magii piszą, w jakiś sposób ją badają bądź praktykują. E, każdy ma na ten temat swoją teorię. Może wy macie jakąś ciekawą.
Ja mam.
Tak,
Energia.
jest to energia.
Magia, magia, magia jest energią wprowadzoną w ruch.
Mhm.
Tak to ujmijmy.
Mhm. Według języka, słownika języka polskiego jest to ogół wierzeń i praktyk opartych na przekonaniu o istnieniu sił nadprzyrodzonych, których opanowanie jest osiągalne dzięki stosowaniu odpowiednich zaklęć, czynności wykonywanych w określony sposób przez określone osoby. Więc jest to taka dość, dość sucha definicja. Generalnie na przykład Bogdan Malinowski uważa, że magia jest autonomiczną zdolnością człowieka do osiągania upragnionych celów. Z kolei Aleister Crowley pisał, że magia to nauka i sztuka powodowania zmiany zgodnie ze swoją wolą. Dodaje także, że inicjowany i celowy i zamierzony akt jest sztuką magii. Czyli właściwie tutaj każde celowe i intencjonalne działanie jest uważane za akt magiczny. Z kolei Scott Cunningham twierdzi, że magia jest to przemieszczenie naturalnych, ale słabo poznanych energii z ludzkiego ciała i z otaczających nas naturalnych obiektów w celu powodowania zmiany. I to jest taka definicja, y, która rzeczywiście y, mi jest najbliższa, ponieważ y, nie wszystko wiemy. Niektóre rzeczy, które w, kiedyś były uważane za magię, w tej chwili są zupełnie dobrze poznane. Niektóre zabiegi magiczne, ochronne, jak na przykład kąpiel w ziołach, w tej chwili zupełnie dobrze można sprawdzić, dlaczego kąpiel w ziołach powoduje, że ludzie przestają chorować, tak? I, i, i w jakich. To można już w tej chwili ocenić na drodze badań. Ale na przykład są takie dziedziny uznanej albo prawie uznanej nauki jak biofeedback, N L P, które wiemy, że to działa, a nie wiemy jak. Więc w tym momencie no, łapią się na tą definicję magii. Niemniej jednak są uznane przez akademickie społeczności i są nauczane na uniwersytetach. Tak? Więc tutaj mamy, tutaj mamy sprawę magii.
Z kolei George Frazer podaje taką definicję, że magia jest to działanie, gdzie podobne powoduje podobne. Rzeczy, które niegdyś powstały z, pozostawały w styczności ze sobą, nadal na siebie oddziaływują, nawet kiedy przestał istnieć fizyczny kontakt. To jest tak zwana magia sympatyczna i magia synkretyczna. Czyli e, zakładamy, że jeżeli jakieś rzeczy były obok siebie, czyli na przykład, nie wiem, w jakieś miejsce mocy zanieśliśmy jakiś przedmiot i on tam pozostawał przez dłuższy czas, to e, tą energię, którą zgromadził, możemy wykorzystać w innym miejscu. Tego już się tak łatwo sprawdzić nie da. Jest to już kwestia naszej wiary i tego, czy, czy jesteśmy w stanie się z tym, tym posłużyć i z tym skontaktować. Mm. Oprócz tego mamy jeszcze tak zwany kontekst kulturowy magii. We współczesnym świecie, w kulturze nowożytnej, żyjemy w czasach, kiedy świat jest odczarowywany i systematycznie pozbawiany tego pierwiastka magicznego. Ponieważ to się zaczęło w czasach protestanckich i systematycznie cały, cały nasz świat został pozbawiany tego czynnika nieodgadnionego, niepoznanego i niewytłumaczalnego. Zakłada przeświadczenie, że świat jest tylko materialny, że właśnie energia nie istnieje, chociaż jak widać świeci. <laughs> Tak, jest to forma energii. I na przykład dla ludzi, którzy byliby, którzy by się przenieśli z wczesnego średniowiecza, byłoby to absolutnie magiczne, bo nie rozumieją istoty tego działania. Tak? Więc no, jest to taka nasza, nasza współczesna magia. I kultura nowożytna charakteryzuje się między innymi wyraźnie rozdzielonymi strefami życia codziennego, które można podzielić na strefę praktyczną, techniczną, która zawiera właśnie naukę empiryczną, oraz strefę komunikacji, gdzie są relacje, związki międzyludzkie, i strefę światopoglądową, gdzie są właśnie poglądy polityczne, etyka i religia. My te rzeczy rozdzielamy bardzo silnie we współczesnym świecie. Czasem te rzeczy są wręcz izolowane, tak jak na przykład nauka i religia. Są takie religie, które no, działają jakby w opozycji, stoją do, do współczesnych zdobyczy nauki. I ludzie, którzy wyznają tą religię, nie przeszkadza im to na przykład w korzystaniu z tych zdobyczy, zazwyczaj. Po prostu izolują te dwa, dwa stany świadomości, tak? Ten techniczno-praktyczny i, i, i duchowy są zupełnie od siebie oddzielone.
Wcześniejszym typem kultury była kultura religijna, gdzie, re, gdzie tą sferę zarówno komunikacji, jak i praktyczną była po prostu podporządkowana religii. Tak było na przykład w późnym średniowieczu, gdzie zabraniano pewnych badań naukowych właśnie po to, żeby nie stała nauka w opozycji do religii. Na przykład przez bardzo wiele stuleci Kościół katolicki zabraniał przeprowadzania sekcji zwłok, żeby się nie można było zorientować, że zarówno kobieta, jak i mężczyzna mają tyle samo żeber, ponieważ w Biblii jest, że kobieta powstała z żebra Adama. No a empirycznie można stwierdzić, że mamy po tyle samo żeber, tak? I taka była w ogóle dawno temu wykładnia Kościoła, że nie wolno dlatego właśnie między innymi przeprowadzać sekcji zwłok. Więc i tutaj no, te czasy już też minęły na szczęście. I dochodzimy do najstarszego typu kultury, kultura magiczna. I w kulturze magicznej nie ma żadnej wydzielonej strefy, czyli zarówno strefa komunikacji, strefa praktyczna i strefa światopoglądowa są dokładnie ze sobą wymieszane. Nie ma, nie ma żadnego oddzielenia. Jest to najbardziej synkretyczny typ kultury. Wszystkie te strefy stanowią nierozerwalną całość i człowiek żyje w świecie, który jest zarówno światem bogów, światem duchów, jak i światem takich bardzo praktycznych, przyziemnych czynności, które można wykonywać codziennie. Pewnie współczesnemu człowiekowi jest to dość trudno sobie wyobrazić, ale no, który z tych światów jest ciekawszy, no to pozostawiam już waszej ocenie i, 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 i ciekawości. Co oznacza tak naprawdę myślenie magiczne? Tak, kliknij. Zapomniałam, że nie ja klikam. Tak. Tutaj mamy plan całości. Jeszcze raz kliknij. No i tu są pokazane jakby takie obrazki z, z tych, tych różnych typów kultur. Następny. I to jest właśnie kultura magiczna. I teraz mówimy właśnie o tym, o słowiańskiej wizji świata i o tym, czym, czym jest myślenie magiczne. Czy ktoś z Was ma pomysł, czym jest myślenie magiczne? Generalnie to jest tak, że w, jeżeli człowiek myśli magicznie we współczesnym świecie, to jest mu radośnie przypisywana metka osoby o zaburzeniach psychicznych.
Yy, przynajmniej jeżeli jest to w takiej naj, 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 najostrzejszej formie, yy, ponieważ yy, osoba taka nie rozróżnia pomiędzy myślą a działaniem fizycznym. Yy, czyli yy, uważa, że myśl, yy, że jeżeli pomyślę o czymś, to to jest jednocześnie na planie fizykalnym. Ludzie kiedyś żyli w świecie, w którym jeżeli o czymś pomyśleli, uważali, że to jest równoznaczne z działaniem. Dlatego na przykład w przypadku wszystkich osób zajmujących się jakąkolwiek właśnie duchowością i y, wszystkich y, osób uważanych za wiedźmy, za magów, cały trening polegał na tym, żeby y, kontrolować w pełni swoje myśli, ponieważ wierzono, że y, jeżeli taka wiedźma y, mająca moc pomyśli na przykład źle o kimś, to temu komuś natychmiast stanie się coś złego. I to przeświadczenie na przykład w wiekach średnich było bardzo głębokie. Powodowało na przykład właśnie takie sytuacje, że osoba mogła być oskarżona właśnie o to, że odbiera mleko krowom. Dla nas wydaje się to absurdalne, ale dla tych ludzi było to absolutnie realne, tak? Że jeżeli ktoś źle o kimś coś powiedział, źle pomyślał, że w ten sposób wywołał właśnie u niego chorobę bądź jakikolwiek inny sposób zaszkodził takiej osobie. Analogicznie, jeżeli się myślało o kimś dobrze, chroniło go myślami, wierzono, że to ochrania tą osobę przed różnymi, przed różnymi właśnie złymi, złymi stanami. Więc na przykład właśnie, że życzenie komuś śmierci powoduje, że ten ktoś umiera. Innym przykładem może być myślenie w rodzaju, że kiedy, znaczy to, to jest taki przykład trochę, trochę zabawny, że ktoś na przykład zauważa, to jest współwystępowanie, tak, że jeżeli przechodzi obok jakiejś latarni, ona gaśnie. Więc natychmiast uważa, że to on powoduje zgaśnięcie tej latarni i empirycznie już nie sprawdza, czy, czy, czy to jest tak, że ta latarnia po prostu sobie raz zapala się i gaśnie. I natychmiast uważa, że jest to po prostu jego sprawstwo. Czy tak jest, czy nie jest, to już pozostawiam waszej ocenie, bo powiem szczerze, z doświadczenia wiem, że może być różnie. I, i właśnie no to, to myślenie magiczne kiedyś było podstawowym typem myślenia, no a współcześnie ludzie, którzy prezentują takie poglądy, często są traktowani jako osoby no właśnie niespełna rozumu, bo w dzisiejszych czasach no, de facto naszą taką podstawową religią stała się nauka, tak, i empiryka. Ludzie bardzo chętnie zakładają, że wszystko dzieje, wszystko ma jakąś przyczynę, tak? Że dla naszego poczucia bezpieczeństwa jest lepiej, gdy wierzymy, że Rzeczy dzieją się linearnie, mając związki przyczynowo-skutkowe. Nasi przodkowie postrzegali świat zupełnie inaczej. Postrzegali go jako pewnego rodzaju koło. Tutaj mamy przedstawiony taki słowiański kalendarz z glinianego naczynia, który pokazuje kalendarz jako koło. Mówi się koło roku. Czas się zapętla, powtarza. Wszystko ma, nie ma początku i końca, jest tylko jakiś wycinek tego koła. I na przykład w tej sytuacji życie i śmierć stanowią po prostu figury jednego tańca, więc żadnej z tych rzeczy nie należy się obawiać, tak? To jest system, który w wielu przypadkach powoduje, że ludzie się po prostu przestają pewnych rzeczy bać, których nie znają, bo mają świadomość tego, że to kręcące się koło mm, zawsze ich w, w którymś momencie zaprowadzi do miejsca, w którym będą się czuli dobrze i bezpiecznie. Tak? Nawet jeżeli jest taki czas, który jest zły, trudny i ciężki, jak na przykład zima, która, która zawsze była czasem niebezpiecznym, czasem śmierci, czasem niedostatku, głodu często, to zawsze była wiosna. Było oczywiście szereg zabiegów, żeby tą wiosnę przywołać, ale, ale ona zawsze nadchodziła. Tak? Więc to, to był troszeczkę świat, który nas bardziej, bardziej uspokajał, był mniej opresyjny. I tutaj dochodzimy właśnie do, do, do tematu, skąd się u Słowian bierze taka niezliczona wręcz ilość zabiegów ochronnych. Generalnie właśnie przeświadczenie z jednej strony, że każde zdarzenie w naszym życiu, może nie każde, ale większość zdarzeń w naszym życiu jest powodu- ma swoje podłoże w ingerencji istot wyższych lub niższych. Znaczy przynajmniej one nie, raczej nie były tak wartościowane, po prostu to były istoty duchowe. Bogów, demonów, półbogów, półdemonów. W, też jeśli chodziło o myśli ludzkie. Poproszę następny slajd. Tutaj mamy boginię Mokoszę. Następny. Welesa. Raroga. A tutaj jest zdjęcie pochowanego wąpierza, czyli wampira, istoty demonicznej, która jak wierzono jest nieumarłą, tak? W demonologii ludowej Słowian, która jest bardzo bogata, Jest tylko jedna postać, która jest absolutnie i bezwzględnie zła i nigdy się nie zdarza, żeby zrobiła komukolwiek cokolwiek dobrego. Jest to właśnie wąpierz, ponieważ jest nieumarłym. Czyli y, y, zadziało się coś, co y, właściwie jedyna rzecz, która Słowian napełniała pewnym przerażeniem, e, czyli wypadł, y, y, człowiek ten wypadł jakby z naturalnego kręgu życia i śmierci. Czyli nie jest ani żywy, ani martwy. Żeby podtrzymać tą swoją egzystencję, musi oczywiście zabijać i wypijać krew bądź energię życiową. No i jedynym sposobem, żeby zabezpieczyć się przed takim nieszczęściem, było pochowanie takiego nieumarłego. Tak jak tutaj widzimy, czyli z głową między kolanami. Tutaj jeszcze dodatkowo są obcięte stopy, żeby nie mógł wyjść i szkodzić. I takich pochówków wampirycznych na terenie Polski jest sporo. One są różnie zabezpieczane i zabezpieczano się właśnie przed ingerencją takich bytów, albo w ten sposób, czyli obcinając głowę, albo używając magii kamienia młyńskiego, czyli przykrywając taką mogiłę kamieniem młyńskim, ponieważ wierzono, że nie wylizie spod kamienia młyńskiego taki stwór. Rozsypywano też w trumnie mak, ponieważ wierzono, że żeby potwór mógł wyjść, to musi wyzbierać wszystkie ziarenka maku. Mak był takim bardzo ciekawym, ochronnym artefaktem, właśnie ze względu na to, że, że każde złe musiało wyzbierać ten mak, to bardzo często właśnie też obsypywano makiem dzieci, noworodki i, i, i na przykład całe łóżeczko dookoła, dookoła było wysypane ziarenkami maku, żeby żadne złe stworzenie nie miało dostępu do, do dzieci. I następny slajd. Tutaj mamy wilkołaka. Z wilkołakami jest trochę inna historia, ponieważ wierzono, że są trzy rodzaje wilkołaków. Takie, które się rodzą i na przykład niektórym książętom ruskim przypisywano bycie wilkołakami. Nie przeszkadzało to temu, że, że, że byli wielkimi wojownikami i cieszyli się, się szacunkiem społecznym. Oprócz tego można było zostać wilkołakiem w ten sposób, że wiedźma, której no, to głównie panów dotyczyło, czymś tam uchybił, skazywała na chyba siedem lat wilkołactwa takiego delikwenta i musiał sobie żyć w lesie i poradzić. I oprócz tego czasem magowie rzucali na siebie czar wilkołactwa. I to były trzy, trzy rodzaje, trzy rodzaje wilkołaków. Niemniej jednak to też jest no właśnie pół człowiek, pół, pół, pół bestia.
Bo z wilkami nie do końca konotacje miały w sensie zachowania zwie- jako zwierzęcia. I były raczej traktowane z bojaźnią i szacunkiem, tak? Czyli odwrotnie niż w naszej popkulturze, która, która, która no jakby sobie zawłaszczyła obie te postacie. I następny slajd, proszę. I tu mamy kolejnego takiego właśnie demona, którego się bardzo obawiano. To jest Zmora. Zmora była pół człowiekiem, również pół człowiekiem, pół, pół demonem. Wierzono, że jest to żywa osoba, która ma dwie dusze. I w momencie, kiedy i na przykład taką, takim wyznacznikiem, że dziewczyna mogła stać się zmorą, bo to głównie pani dotyczyło z kolei, było to, że się urodziła na przykład z różnokolorowymi oczami. Na szczęście bardzo rzadkie. Albo ze zrośniętymi brwiami. Albo, że była siódmą córką danego małżeństwa. Przypadki nie najczęstsze, więc tych zmór nie było za dużo, ale przypisywano im właśnie takie, takie możliwości, że w momencie, kiedy dziewczyna, która jest zmorą, zasypia, jej ta druga dusza zaczyna broić w ten sposób, że zamienia się na przykład w kota, w słomkę, w jakieś, w mysz i idzie do sąsiedniej, do sąsiedniej chaty najczęściej, albo do chaty, gdzie ktoś tam coś dziewczynie zrobił złego i, lub czymś uchybił i y, męczy delikwenta, podduszając go i wysysając z niego krew. Zabiegów ochronnych przed zmorą było bardzo, bardzo dużo. Niestety większość uważano za niezbyt skuteczne. Wierzono, że najbardziej bezpośrednim i najpewniejszym sposobem jest po prostu złapanie zmory. Nie wiem, czy się komukolwiek udało. Jest kilka legend na ten temat, że, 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 że zdarzyło się parę takich przypadków, gdzie ktoś na przykład um, obciął zmorze palec i okazywało się, że właśnie y, dziewczyna dwa domy dalej chodzi bez palca i tego typu historie. Ale zwykle, zwykle te, te zabiegi były takie, że się zmieniało miejsce, gdzie, gdzie się... Pierwszym zabiegiem było zmiana miejsca spania. Później też okadzano całe pomieszczenia, starano się nie spać. Robiono bardzo wiele różnych rzeczy, jednak zmory przychodziły dalej. Więc ze zmorą była kiepska sprawa. Dobra.
Bym poprosiła dalej. I teraz tak, na psa urok, czyli dlaczego w ogóle w takie rzeczy wierzono? I kto był najbardziej narażony na uroki? Jak myślicie? Ktoś ma jakiś pomysł?
Dzieci?
Też?
Ktoś
Nie, z finansami nie miało to nic wspólnego. Najbardziej narażone na rzucenie uroku były osoby, które były w tak zwanym momencie przejścia, czyli na przykład narzeczona, czyli już nie panna i jeszcze nie mężatka. I dlatego zabiegów związanych właśnie z okresem narzeczeństwa, poza tym starano się ten okres skrócić do absolutnego minimum, żeby właśnie nie stało się nic złego. No najstraszniejszą rzeczą, która się mogła przytrafić, to była śmierć w takim momencie, bo wtedy wierzono, że duch takiej osoby się będzie błąkał i może na przykład stać się strzygą, stać się jakąś, jakimś innym upiorem. Właśnie dlatego, że jest pomiędzy światami, tak? We wszystkich mo- momentach, kiedy zmieniamy swój status, między innymi również społeczny, no byliśmy narażeni na zauroczenie bardziej niż zwykle. Bo oczywiście narażony na różne uroki był każdy, ale, ale właśnie tych zabiegów chroniących pannę młodą było bardzo dużo. Wszystkie na przykład wianki, wszystkie do tej pory przetrwałe zabiegi typu coś niebieskiego, coś czerwonego, coś nowego, coś starego, moneta, ryż, zboże. To wszystko są reminiscencje zabiegów, jakimi ochraniano pannę młodą przed momentem zamążpójścia. Czyli przez ten krótki bardzo moment, kiedy ona już nie jest panną, a jeszcze nie jest mężatką.
A narzeczonego też to dotyczy.
Narzeczonego też chroniono, ale z jakiegoś powodu większą wagę przykładano do ochrony, ochrony panny młodej. I tu tych, tu tych zabiegów było bardzo dużo. Kolejnym takim momentem niebezpiecznym była ciąża, ponieważ wierzono, że dziecko przychodzi z tamtego świata. Więc moment ciąży też obfitował w szereg zakazów, na przykład nie wolno było patrzeć przez dziurkę, nie wolno było nosić wody ze studni, nie wolno było przestraszyć panny młodej, znaczy ciężarnej. Ciężarnej również nie wolno było siadać na progu, ponieważ próg był granicą między światami, czyli między światem domu a światem zewnętrznym. No więc absolutnie nie wolno było siadać kobiecie ciężarnej na progu.
I, no i, i oczywiście szereg, szereg innych, innych zabiegów. Takim jednym z najważniejszych zabiegów dotyczącym zarówno kobiety w ciąży, jak i kobiety w połogu, bo to też oczywiście był bardzo ważny moment, bo wtedy wierzono, że ponieważ dziecko przychodzi z tamtego świata, ono jeszcze nie jest w naszym świecie tak do końca, ale może pociągnąć za sobą matkę, <clears throat> która go na ten świat wydała. I stąd zabiegów było również bardzo dużo. Jednym z najpopularniejszych zabiegów było właśnie użycie takiegoż to remedium. Cóże to jest? <clears throat>
Siekiera.
Siekiera. Jedno z najważniejszych remediów ochronnych Słowian, e, używane właśnie w e, ochronie przed ingerencją wszelakich złych mocy. E, chodzi głównie o ostry, ostry metalowy przedmiot. Niemniej jednak właśnie siekiera odgrywała tutaj i w materiale etnograficznym najwięcej jest właśnie opisów o kładzeniu siekiery pod łóżko, pod próg, kładziono siekierę na oknie, właśnie po to, żeby, żeby nie, złe nie miało dostępu. Drugim oczywiście takim remedium był po prostu żelazny nóż. Ten akurat jest dość specyficzny, bo jest to kopia noża wolutowego. Wolutowego, te dwa takie wywinięte baranie rogi. Bardzo ciekawy nóż, ponieważ <clears throat> dość popularny we wczesnym średniowieczu, znajdowany najczęściej w grobach kobiecych, zanika po przyjęciu chrześcijaństwa.